J Klocki w tym odcinku się przyjrzymy pewnemu zestawowi. No to się przyglądamy autom. No, auto było z tego zestawu, jest bardzo fajne. Tutaj, bo są takie światełka, które świecą w ciemności, no ale nie mogę wam tego pokazać, no bo nic nie będzie widać. No ale skoro nic nie będzie widać, no to lepiej, żeby tak już zostało. No to dobrze. To odkładamy i to auto też jest takie fajne. Bardzo się przydaje. No to przyglądnijmy się może budynkom. Dobrze. Wziąłem ten budynek. Co tu mamy? Taka fajna obracarka. Gdzie mamy taki rower. Sklep też. Kubeł. No i pieniążki. Komputer. No to właśnie tutaj doczepmy to. Dobrze. No to pójdę ten, no po inne. Jak zauważyliście, tutaj to też jest ulica. Tu mamy takie to okienko. To jest tu fajne, że mamy tu bagietki, jakieś prędzle, kucharz, kawiarka, no super, super sprawa. No i to. No latarnia, coś, nie wiem co. Ławka, jakiś bidon i płot. To tutaj tak, ten, nie pamiętam jak to się nazywało i no i widać tu ulicę bardzo wyraźnie. No bardzo wyraźnie widać tu ulicę i moja ocena końcowa no to jest 10 na 10, więc dajcie mi łapkę w górę, subskrypcję i dzwonek. No to do widzenia.